Dzień dobry, jest to film w ramach projektu Uczymy się razem, czyli historia dla klasy szóstej. Dzisiejszy temat to upadek Napoleona. Jakie są ważne daty w tym temacie? tysiąc osiemset dwunasty rok, czyli Napoleon wyprawia się na Rosję. tysiąc osiemset trzynasty rok, bitwa pod Lipskiem oraz tysiąc osiemset czternasty rok, abdykacja Napoleona. I zaczynamy od wojny z Rosją. W momencie, kiedy Rosja, przynajmniej oficjalnie, przystąpiła do blokady kontynentalnej, rządy Napoleona w Europie osiągnęły swoje apogeum. Po pewnym czasie jednak stało się zrozumiałe, że Wielkiej Brytanii nie uda się pokonać poprzez blokadę. Dlaczego? Uznanie blokady przez takie państwo jak Rosja byłoby równoznaczne z przyznaniem, że Napoleon sprawuje zwierzchność nad kontynentem europejskim w wyniku niepowodzeń Rosji na polu bitwy, a to oznaczałoby utratę jej prestiżu. Tak więc okazało się, że blokada jest łamana nie tylko przez Rosję, ale też inne państwa europejskie, którym przynosiła straty finansowe. Dlatego też Napoleon wyruszył w tysiąc osiemset dwunastym roku na wyprawę na Rosję, aby zmusić się do przestrzegania blokady. Towarzyszyła mu wielka armia, licząca sobie ponad czterysta tysięcy żołnierzy. Była to armia wielonarodowa, ponieważ oprócz Francuzów wojska te składały się z Polaków, Austriaków, Włochów i Niemców. Przez pierwsze miesiące żołnierze rosyjscy na rozkaz dowództwa unikali rozstrzygającego starcia. W połowie sierpnia Bonaparte zdobył Smoleńsk. Dopiero znalazłszy się w krytycznym położeniu, jak podczas toczonej we wrześniu bitwy pod Borodino, niedaleko Moskwy, Rosjanie podjęli walkę. Podczas tej niezwykle krwawej bitwy Rosjanie nie dali się rozbić, lecz po ich wycofaniu się Napoleon miał otwartą drogę na Moskwę. Wycofanie się Wielkiej Armii, jak do tego doszło, mimo tych zwycięstw? Zajęcie Moskwy we wrześniu tysiąc osiemset dwunastego roku przez armię Napoleona odbyło się bez walki, bo została ona opuszczona przed nadejściem armii francuskiej. Nie było tam ani mieszkańców, ani wojska i cara. Nie było też żywności i schronienia, ponieważ Rosjanie wywieźli żywność i podpalili miasto. Zdobycie miasta nie osłabiło oporu strony rosyjskiej, a Bonaparte bezskutecznie czekał na możliwość wydania bitwy i rozstrzygnięcia kampanii. Wobec zbliżającej się surowej rosyjskiej zimy, na którą armia nie była przygotowana, Napoleon zarządził odwrót. Wycofywanie się wielkiej armii nastąpiło w bardzo złych warunkach pogodowych. W wyniku stosowania przez Rosjan taktyki spalonej ziemi polegającej na niszczeniu wszystkiego, co mogło być przydatne wojskom wroga, na przykład żywności czy schronienia, Armia Napoleona cierpiała na skutek mrozu, głodu i chorób. Tak więc wielka armia stopniała bardzo szybko, kiedy nie mogąc znaleźć schronienia obozowała na mrozie, kiedy brakowało żywności, która została zniszczona lub ukryta przez ludność rosyjską. W dodatku Rosjanie nie zaprzestali walki i nękania wojska Napoleona poprzez wojnę podjazdową. Z wielkiej wyprawy na Rosję wróciło zaledwie trzydzieści tysięcy żołnierzy. Państwa europejskie w wyniku klęski wyprawy na Rosję podniosły głowę, zrzuciły zwierzchność Francji i zawiązały kolejną koalicję. Wśród nich były Rosja, Austria, Prusy i Wielka Brytania. Do decydującej bitwy, zwanej Bitwą Narodów, doszło w październiku tysiąc osiemset trzynastego roku pod Lipskiem w Niemczech. Tym razem Napoleon wobec wielonarodowej armii poniósł klęskę. Został zmuszony do abdykacji i musiał zrzec się korony, a następnie osadzono go na wyspie Elba u wybrzeży Włoch. Pozwolono mu zachować tytuł cesarski i władzę, ale jedynie nad tą wyspą. To koniec historii na dzisiaj. Dziękuję bardzo i do usłyszenia w następnych odcinkach.